To koniec z nami. Zdradziłam cię z nim.
Z moim bratem? To dość zabawne, bo ja też cię zdradziłem z twoją siostrą.
Hahaha, no jasne. Teraz próbujesz udawać, bo jesteś bardzo zazdrosny. Mogę się założyć, że teraz płaczesz.
W sumie to nie. W tym momencie bawię się w chowanego z twoją siostrą i twoją mamą.
Ale jesteś kłamcą. Moja rodzina nigdy by mi tego nie zrobiła.
Serio nie wierzysz mi? Mam ci wysłać nagranie z naszej wspólnej zabawy?
Nie chcę oglądać twoich przerobionych filmów. Od dziś twój brat to mój nowy chłopak. Jest mega przystojny, a w dodatku mega bogaty. I przy okazji jeszcze wysoki. Jest totalnie inny niż ty. I mówię poważnie, że z nami koniec.
Spoko.
I tyle masz do powiedzenia. Przez te wszystkie lata nie zależało ci na naszym związku? Halo, jesteś tu? Czemu mi nie odpisujesz? Odpisz mi.
Czego ty jeszcze chcesz?
Czemu mi nie odpisujesz?
Bo ze sobą zerwaliśmy i już nie muszę tego robić. I słuchać twojego japowania, japerko. Jestem taki szczęśliwy i wolny.
Wiesz, co ci powiem. Też się mega cieszę. Twój brat jest dużo lepszy od ciebie pod każdym względem.
Jak coś, to ma około stu dziewczyn. A ty jesteś na samym końcu tej listy.
To jest niesamowite, jak potrafisz kłamać.
Założyliśmy się z nim, kto wyrwie więcej dziewczyn w ciągu tygodnia. Jak na razie jest na prowadzeniu, ale mam plan. Mam zamiar wyrwać każdą laskę z jednej rodziny. Tą laskę. Jej mamę, jej siostry, jej ciotki, jej babcię. A jak będzie trzeba, to nawet tatę. I wtedy uda mi się wygrać.
Jesteście chorzy.
Mów sobie, co chcesz i tak w ogóle. Przywitaj się ze swoją rodziną.